Kim był kardynał Bergoglio, zanim został papieżem? Czy uda mu się zmienić Kościół w duchu franciszkańskiej prostoty? Ciekawych odpowiedzi zachęcamy do przeczytania najnowszej biografii papieża Franciszka. Jej autorem jest jeden z najbardziej znanych na świecie watykanistów, Andrea Tornielli. Czym jest i skąd się bierze światopogląd? Na te pytania odpowiedział Tomasz Szlendak w rozmowie z Anną Sosnowską. Do przeczytania w najnowszym numerze miesięcznika W drodze. Nowy Jork lat 20. to przestrzeń, w której droga od pucybuta do milionera była niebezpiecznie krótka. W takich realiach rozgrywa się akcja filmu Wielki Gatsby, który właśnie trafił na ekrany kina. A w księgarniach powieść o tym samym tytule. Tłumaczenie Jacka Dehnela nadaje jej aktualność i stawia w nowym świetle. W ciągu ostatnich lat przemawiał na żywo przed prawie 2 milionami ludzi w 12 krajach. W Polsce jego książka Bez rąk, bez nóg, bez ograniczeń stała się bestsellerem, a od niedawna dostępna jest także w formie audiobooka. 26. numer cyklu Ludzie Boga nosi tytuł Guadalupe – cudowny obraz. Jest to kameralny, niskobudżetowy film Santiago Parra, zrealizowany w 475. rocznicę objawień. Pewnie, że Lotta umie jeździć na rowerze. To tytuł najbliższego poranka teatralno-filmowego w warszawskim kinie Praha. Jest to propozycja dla dzieci i dorosłych. Spotkania odbywają się w każdą niedzielę.